Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy sobie z siewami oczywiście kukurydzy na sieczkę. Ciągnik, którym jakimś się to nie jest mój, to jest mojego znajomego, no, który mi go pożyczył. To jest Deutz-Fahr Agrotron. Nawet mi się te Deutz-Fahry nieco trochę podobały. Myślałem, żeby takiego jakiegoś kupić, ale nie wiem, jakbyśmy może sprzedawali 30, to może coś może da radę takiego kupić. Nie wiem jeszcze. I właśnie, ten odcinek tak dzisiaj wlatuje 21 stycznia, takie, że chciałbym wszystkim, kurde, chciałbym, żeby jakie wszystkie babcie, jakie tutaj są, które oglądają, życzę czy dla każdej babci oraz dziadków miłego dnia babci oraz dziadka, szczęśliwego oczywiście, żeby spędziliście ze swoimi wnuczkami oraz ze swoimi oczywiście też rodziną. No i co? Życzę dla wszystkich dobrego i wesołego dnia dla babci, czyli dzisiaj oraz jutrzejszego dnia dziadka. Dobra, dobra, to wrócimy na chwilę do filmik. Dzisiaj nagrywany jest oczywiście z chudami, bo nagrałem chyba tam, nie wiem, dwa odcinki bez chudów w 19 i wyświetlenia były słabe. Nagrał jeszcze ten z chudami, ale wiesz, na kolejny filmik już bez chudów będzie. Kolejny odcinek to już będzie chyba ze siankosów albo z oprysków. Bo ja nie wiem, jak to będzie. Może te siankosy jeszcze zaczniemy. No na razie to mało co jest do roboty w polu. No wiadomo, te nowe serie też są takie na przykład jak... No wiadomo, przygody na Ślimakowie na razie zostały zawieszone na pewien czas. Może wrócę z tą serią, nie wiem. Może jeszcze przed wakacjami jeszcze, bo na razie plany jeszcze, żeby myśleć, wiesz, w jakim miejscu będzie ta jeszcze gospodarka. Jeszcze z innymi maszynami.
Bo to w sumie była nieco taka jak kopia tego Rolnika LS. Ale po prostu nie pisali inspiracji. Osoby, jak wiecie, ta gospodarka kuzyna z Boćkowa, bo to jest w sumie inspiracja od Boćka LS, ale nic tam. Ciągnikiem, jakim oczywiście przyjechałem z workami, to jest przyjechałem Ursusem z turem. New Hollanda dzisiaj nie brałem, bo z przyczepą, bo taką drewnianą targać to, bo sobie moje wszystkie przyczepy, które mam, to mają już nadstawki założone. I jeszcze coś tak rozmyślam nad sprzedażą trzydziestki i kupnem takiego ciągnika. Nawet robota dobra idzie. Czy do New Hollanda by było nawet za pewien czas jakieś cipki u zrobić. I może jeszcze coś się ogarnie. Ale co, ciągnik to nawet spoko jest. Coś tam to mój znajomy gadał, że może go będzie go sprzedawał. Może jakby udało się w końcu przekonać tego dziadka, bo i sprzedaż może to 30 albo 80, to kupić może, że ten ciągnik z turem. Ale sobie to 80 to sobie jest sobie pamiątka po pradziadku, który jeszcze żył. Nawet strasznie długo żył. Nie wiem, chyba tam jakoś dociągnął do 120 lat nawet, także no co, szacun. Że tak coś takiego do zrobienia, to i w ostatniej chwili udało mi się kupić tą 80. Ale długo ją nie popracował, bo wtedy zmarł. No i co, została nam oddana. Co to 9 miesięcy temu było widziane, jak to było. No takie, oczywiście się mówię, co tam z nagrywkami oraz innymi takimi. Szczerze to ja ten odcinek nagrywam już drugi raz, bo w pierwszy to przez przypadek ta kamerka mi się wyłączyła.
No, ale teraz to byle, żeby jakoś dociągnąć. Czekajcie, czymś. No i ten ciągnik prezentuje się tak z zewnątrz. Dobra, trzeba napełnić przewóz, to trzeba znowu czwórkę odpalać, także widzimy się. Dobra, nasypane, to możemy dalej jechać. Ale ciągnik jakoś ciężko ma. Tam mówił, że coś tam może będzie nim jeszcze robić, a jak nie da, jak nie będzie mu można jeszcze zrobić coś tam, coś tam gadał, to go sprzeda. No i chociaż pieniądze będzie mieć na coś większego. Nie wiem, dam wam jeszcze, nie wiem, może dam wam jeszcze ankietę. Bo i tak ten odcinek dzisiaj wlatuje, także no co. Dam wam ankietę, czy może go kupimy, albo nie. Ale to zależy też od decyzji dziadka też. Jakby 30 sprzedać i jeszcze niektóre tam maszyny niepotrzebne, to może by było na niego stać. Jeszcze nowy nabytek jest na gospodarce. To sobie jeszcze wam o nim powiem. Kupili, no chociaż uda się namówić dziadka na to. Kupiliśmy obrotowy pług od Pottingera, czteroskibowy. No pewnie jego pracę dopiero zobaczycie, nie wiem, dopiero chyba po końcówkę żniw. Dopiero, bo w sumie to jeszcze zrobiliśmy dwa dodatkowe. Jeszcze dziadek kupił takie małe jedno pole i jeszcze tą działkę, co mamy za wiatą, to przerobiliśmy ją pod pole takie. I ta pszeniczkę sobie zasialiśmy. Ale no co, dajcie znać, czy taki traktor będziemy kupować. Czy chcecie, żeby był na naszej gospodarce. I może jeszcze dzisiaj zrobię wyjątek i może jeszcze dzisiaj jeden odcinek się pojawi z jednej serii, ale z jakiej to jeszcze nie wiem. Albo Chłopca na farmie, albo Wiejskie przygody Marcina, no, albo sobie może Marka. Więc nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Czy to zobaczymy. Okej, słuchajcie, chyba to w tym odcinku to już chyba będzie wszystko na razie, to i tak na razie, no, już 9 minut mogłem jeszcze ciągnąć dalej, ale no co, już więcej tematów dzisiaj nie mam.
No także no co. Jeżeli filmik wam się podobał, to oczywiście no, zostawcie łapkę w górę oraz subika, polecimy po 2000 subów, może na tyle subów kolejna seria się jeszcze pojawi w tym roku, albo nawet chyba jeszcze nawet, nie wiem, albo nie wiem, następny, albo za 2 miesiące, bo na pewno w tym miesiącu na pewno nam się nie uda na pewno wbić tych 2000. Na razie jak tam patrzyłem, to jest 1121 chyba. No i będzie trzeba no całkiem, całkiem sporo czekać na to. Jeszcze zastanawiam się, bo na razie czekam na odszkodowania ze starego gospodarstwa. Może jakby się udało te odszkodowania dostać, to może by jakoś tą naszą gospodarkę jakoś zacząć rozwijać jakoś. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak sądzicie. Bo na razie to dużego rozwoju na razie nie liczymy. Wiadomo, to nie jest jeszcze czwarty sezon o tej serii. I tylko dopiero o trzeci na razie powrót. A dobra, w sumie mnie to i tak już powoli mało zostało, ale też mało czasu też zostało. Jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, dzięki za oglądanie i na razie.